Jessica jestem.
A skąd jesteś?
Z Tychów, tylko boję się sama iść po nocach.
Przejdziemy przez las, będzie szybciej.
W sumie y, zatrzymaj się tu na chwilkę.
To niemożliwe.
Wszystko jest możliwe. A!
Jessica! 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 Spokój!
A.
Co teraz?
Zostaw mnie. Daniel! Zostaw mnie.
Nic ci to nie da. Rozbieraj się.
Nie.
Ja nie żartuję. Coś kurwa, rozbieraj się! Nie krzycz! Nie krzycz! Ja nie żartuję. Rozbieraj się. Mm. Tak lepiej. Od razu lepiej.
Nie rób mi krzywdy.
Nie!
Nie! Nie! Boże, nie! Jessica! Jessica! Co ja zrobiłem? Co ja narobiłem? Nie! Jessica, proszę cię, nie umieraj! Nie umieraj! Boże, Jezus. Zaniosę cię do auta. Jedziemy do szpitala. Jessica, trzymaj się. Trzymaj się. Zaraz będziemy w samochodzie. Proszę cię, nie umieraj. Jedziemy do szpitala. Trzymaj się. Jessica, trzymaj się, trzymaj się. Nie umieraj. Już jedziemy. Jedziemy klucze.
Nie mam sił.
Już jedziemy. Będzie wszystko dobrze. Już jedziemy do szpitala. Mów do mnie! Jessica! Jessica! Jessica? Jessica? Boże.